Witam. Dzisiaj przepis na pyszne, proste ciasteczka składające się tylko z trzech składników. dwieście gram masła, dwieście gram sera białego, twarogu i dwieście pięćdziesiąt gramów mąki. Wyrabiamy ciasto. Wyrobione ciasto trzymamy godzinkę w lodówce, później wyciągamy, przekrajamy na pół
Podsypujemy mąką.
i wałkujemy. Wycinamy ciastka. Wykrojone ciasteczka maczamy jedną stroną w cukrze. Ciasteczka wędrują do piekarnika. Ciasteczka piekły się w stu osiemdziesięciu stopniach przez dwadzieścia minut. Smacznego!